Zacznę dziś od rzeczy w sumie drobnej, ale charakterystycznej, to znaczy od oburzenia pana Szymona Hołowni, że jacyś rolnicy podobno z Agrounii rozleli obornik pod domem jego rodziców. Rodzice są przerażeni, mówi pan Hołownia, to jest haniebne. Oczywiście, gdyby wyciąć ten przypadek tak jednostkowo, nie widzieć żadnego tła, ani nie widzieć tego na osi czasu, jak to psychologowie mówią, to trudno się z panem Hołownią nie zgodzić. To jest tylko jeden drobiazg. To przecież na litość boską pan Hołownia jest twarzą strony sporu politycznego, która nieustannie się tego typu przekroczeń dopuszczała. I wtedy to było fajnie. Pod domem Kaczyńskiego hałasować było fajnie. Napadać go, jak składa wieńce pod pomnikiem tych, którzy zginęli w Smoleńsku, kłaść tam jakieś wieńce z chamskimi, prowokacyjnymi oskarżeniami, szarpać starszego pana nawet i popychać. Na kanale Anity Gargas bardzo polecam film, gdzie to zostało pięknie pokazane, te działania tych prowokatorów, co się tam wyrabiało i jak oni tam funkcjonowali. Niedopuszczanie Kaczyńskiego do grobu brata przez jakiś goryli. To nie, to wszystko to było bardzo, bardzo fajne. Te orangutany skaczące po schodkach smoleńskich i tak dalej. Natomiast naszych teraz, nas, bohaterów prądem, pod prywatny dom moich rodziców, ta sama Agrounia, która pisowcom wylewała kiedyś gnojówkę. No to pisowcom to tak, ale ja jestem przecież Hołownia. I państwo powiecie obłuda. Oczywiście obłuda, ale to jest obłuda znacząca, bo to jest coś więcej niż obłuda. To jest takie wielkie zdziwienie, ale jak to może działać w drugą stronę? Bo jaśnie pan chama chłoszcze i w dyby bierze. To jest zrozumiałe, to jest porządek rzeczy i tak ma być. I chłopstwo ma w gębę zamknąć, zęby zacisnąć i cierpliwie znosić i robić, co mu się każe, bo znowu będzie chłosta. Ale cham teraz chłoszcze pana? Chamstwo widły wzięło i jaśnie pana w siedzenie koli tym i tym? To horrendum, to szpanie, to w ogóle to nie może być. Ja celowo tak mówię, bo znacie państwo przynajmniej większość, no bo ci, którzy stali, moi widzowie, którym bardzo dziękuję, którzy tutaj są i oglądają, no wiecie państwo, że to spojrzenie na dzisiejsze starcie tak zwanych peowców z tak zwanymi pisowcami, mówiąc najogólniej, to jest też taka wojna chłopska, to znaczy obie strony się tutaj czują szlachtą, jedni z powodu tego Piłsudczykowskiego, że są jedynymi patriotami, jedyną pierwszą brygadą i tylko oni mają prawo rządzić Polską, ale mnie bardziej interesuje ta druga formacja, którą nazywam liberalistokracją, czyli ci, którzy uważają, że są jedynymi uprawnionymi, jedynymi oświeconymi, oni wiedzą, jak działa to perpetuum mobile, które Fukuyama Nazwał końcem historii, czyli takie perpetuum mobile, połączenie demokracji liberalnej z wolnym rynkiem, tak jak oni rozumieją jedno i drugie. To ma w nieskończoność produkować dostatek, bezpieczeństwo. Dzisiaj ta wizja jest oczywiście kompletnie zawalona. Fukuyama jest śmieszny, jak się czyta jego książkę o końcu historii, a tu się gotuje, wojna światowa trwa, proxy war na Ukrainie, jakaś Wenezuela, jacyś Huti, jacyś, to wszystko ten, no to się dzisiaj słyszy, że to jest koniec, że pan sobie 20 lat temu wymyślił koniec historii, śmiech po prostu, co niemiara. Ale ta wizja końca historii, ona w istocie nie była niczym nowym. Wiktoriański koniec historii się mówiło na przykład, kiedy poprzednio działo się to samo. Chyba to już Państwu wykładałem w najnowszym numerze Do Rzeczy, większy mój artykuł w poniedziałek na ten temat, a ten artykuł z kolei jest pokłosiem pewnej sesji, w której brałem udział i o której chcę za chwilę powiedzieć. Albo od razu o niej powiem, bo tak tamten wątek zgubiłem, o czym mówiłem. Warsaw Enterprise Institute Heritage Foundation zrobił taką sesję, na której było dużo wpływowych ludzi ze Stanów Zjednoczonych z kręgów konserwatywnych, na których byli też trochę konserwatystów brytyjskich, chociaż to tacy konserwatyści są bardziej z nazwy, ale jednak też było trochę ludzi z innych krajów, było to bardzo ciekawe miejsce i doświadczenie. Chociaż oczywiście centralnej postaci, wokół której tak naprawdę się to kręciło, nie było, czy nie było Donalda Trumpa, przyszłego, jak sądzę, prezydenta Stanów Zjednoczonych, z którym Polska ma zerowe stosunki, oczywiście, bo tak, strona rządząca platformerska, pomijając, że męża pani Applebaum, czy takiego Urbana amerykańskiego, jeśli chodzi o propagandę przeciwko Trumpowi, zrobili ministrem spraw zagranicznych, no to on tam, prawda, jak był ostatnio w Ameryce, to słyszałem, że próbował się do jakiegoś think tanku konserwatywnego odezwać, ale podziękowali mu, żeby sobie poszedł. Tusk, sam premier, się pozwolił sobie jakieś pouczenia Amerykanów, republikanów, jak mają głosować i to z pozycji wyższościowych. Amerykanie tego nie lubią, żeby ich z jakiegoś byle, z ich perspektywy malutkiego kraiku ktoś tam pouczał. Więc to jest kolejny powód, żeby nic z tego nie wyszło. No a poza tym tu cała Platforma Obywatelska bierze się i zwracam uwagę w takiej wspólnocie z panem Markiem Brzezińskim. Pan Mark Brzeziński, jak powiadam, nie jest żadnym ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Polsce, bo on tu nie reprezentuje interesów amerykańskich, bo wtedy musiałby rozmawiać z PiS-em jako tą partią proamerykańską, a w istocie dealuje i brata się z partią proniemiecką, która wcale nie jest w interesie amerykańskim, żeby rządziła, dlatego, że jest ambasadorem Partii Demokratycznej Amerykańskiej. A tak naprawdę nawet nie całej Partii Demokratycznej, tylko jej najbardziej szurniętego takiego łoki lewicowego skrzydła, lewicowo-liberalnego. I I to, że Tusk mu się odwdzięcza za poklepywanie po plecach właśnie jazdą na republikanów w Polsce, chociaż tu i tak głosy <laughs> nie rozstrzygną Polaków, zwłaszcza Polaków mieszkających w Polsce, tych wyborów, to jest właśnie takie budowanie, pokazywanie, jest jakaś wspólnota. I to mnie ciekawi, co to jest za wspólnota? Tośmy osaczali troszkę, ja przynajmniej próbowałem na tej konferencji to osaczyć. Tłumaczę zawsze Amerykanom i w ogóle ludziom z zewnątrz, że warto się interesować Polską z ich punktu widzenia. To jest bardzo ciekawe, ponieważ tak jak polska historia jest bardzo ciekawa, bo polska historia to jest historia Unii Europejskiej 500 lat wcześniej odbyta. I Rzeczpospolita Obojga Narodów była analogiczną konstrukcją, bardzo podobną i pokazała, że przed taką konstrukcją są tylko dwa rozwiązania. To, które zakończyło się upadkiem Rzeczpospolitej Narodów. Ja tak mówię narodów, bo przyjęło się mówić obojga narodów, bo to Polacy z Litwinami budowali tę Unię, tak jak trochę jak Niemcy z Francją budowali współczesną Unię Europejską. Ale tak naprawdę to była Rzeczpospolita kilku dużych narodów, co najmniej trzech, bo jednak nie można tutaj Rusinów pomijać w tej konstrukcji, którzy nie mieli swojej części państwa federacyjnego, a jeszcze do tego było z 10, nawet więcej narodowości mniejszych, które się świetnie wmontowało włącznie z tak pod tą szerokością geograficzną egzotycznymi jak Tatarzy czy Ormianie, którzy też tutaj mieli swoje znaczenie. Więc ta konstrukcja, nazywam ją Rzeczpospolitą Narodów, upadła w jeden sposób, który jest możliwy dla takiej konstrukcji, a teraz widzimy drugi sposób, ten, na który nasi przodkowie się nie zdecydowali, odrzucili go, ale Niemcy się zdecydowali, próbują to zrobić, to też się oczywiście skończy upadkiem. To jest jeden powód, żeby Polskę pilnie obserwować, ale też polska współczesność jest bardzo ciekawa, bo Polska to jest, mówię z punktu widzenia tych zagraniczników, tych zachodu, Polska jest jak Królestwo Jerozolimy średniowieczne. Już spytajcie mediewistów, mi się zdarzało pytać, jak się studiuje system feudalny, to się go studiuje właśnie najlepiej na przykładzie Królestwa Jerozolimy, tego założonego w XII wieku przez Gottfrieda de Bouillon i innych krzyżowców, które tam 200 lat trwało i zostało w końcu zaorane. To księstwo było kwintesencją feudalizmu takiego czystego do analizy, jak mówią chemicy, ponieważ we Francji, nie było Francji i Niemiec, ale gdzieś tam w Burgundii, w Szwabii, Pikardii, w tych wszystkich innych krajach i krajach włoskich ten feudalizm od czasu upadku Imperium Rzymskiego się kształtował przez setki lat, lokalne zwyczaje go zmieniały, lokalne podboje go zmieniały i to nie jest taki jasny obraz. Natomiast tu ludzie wychowani w systemie feudalnym przyjechali do Jerozolimy i na gołym gruncie zbudowali ten system z Europy, jakby w całej jego wtedy już mocno przejrzałej i chylącej się ku upadkowi strukturze. Dokładnie to samo zrobiono w Polsce w roku 89.
Na gruncie wyrównanym w pewnym sensie przez komunizm, w każdym razie nietkniętym przez rozwój demokratycznego, demokracji liberalnej i wolnego rynku, spróbowano odtworzyć tamten system, między innymi tworząc jego warstwę wyższą, którą nazywam liberalistokracją, której wyrodzenie się i zaprzeczenie ideałom demokratycznym jest generalnie przyczyną wszystkich tych kryzysów, jak mówiłem w swoim wystąpieniu na tej sesji. Saddam Hussein by powiedział, że to jest matka wszystkich kryzysów. Mamy kumulację kryzysów imigracyjny, finansowy, wojenny, oczywiście kryzys i tak dalej. Już nie ma co sensu tego wymieniać, wszyscy wiedzą, a jeśli nie, to zajrzy im to w oczy niedługo. Ale tym pierwszym podstawowym kryzysem jest kryzys grupy rządzącej. Polegający, i o tym szerzej mój artykuł w Do Rzeczy polecam, polegający generalnie na tym, że przestał działać Pareto. Pareto, Wilfried Pareto, wielki naukowiec, dzisiaj byśmy powiedzieli socjolog, ale w jego czasach to raczej uchodził za ekonomistę. W XIX wieku stworzył taką teorię, która wszystko potwierdza, czy żeby społeczeństwo dobrze funkcjonowało, musi mieć ruch w środku, musi być tak zwane krążenie elit, jak on to nazwał, czyli zdolni młodzi ludzie z nizin społecznych, w ogóle zdolni ludzie pełni energii z nizin społecznych mogą się na sam szczyt wspiąć, ale żeby oni się tam mogli wspiąć, to ci ze szczytu muszą też móc spaść. Proste jak strzelił. Na tym polegał sukces amerykański. Od pucybuta do milionera i z powrotem, jeżeli trzeba. Więc niestety zawsze jest tak, że ta elita społeczna krzepnie i nie chce dopuszczać nowych. Proste. <laughs> Swoi protegowani muszą, obsadzają wszystko, więc ci z dołu się nie mogą dopchać, no więc stają na czele jakiejś rewolucji, które w końcu rozwalają ten system i tworzą nową elitę. To się stało w XIX wieku ostatecznie w Europie. Stworzona została nowa elita demokratyczna. I wydawało się wszystkim, na tym to złudzenie polegało w wyższości demokracji, że to jest już na zawsze, że na zawsze demokracja, połączenie demokracji i wolnego rynku zapewnia te perpetuum mobile po prostu. Zapewnia dostatek, zapewnia bezpieczeństwo, zapewnia rozwój, zapewnia ludziom realizację, że wytwarza te wszystkie pożądane dobra. Może ten system ma wady, ale jak to jest powiedzenie przypisywane Churchillowi, jest to okropnie zły system, ale to jest najlepszy system, jaki kiedykolwiek ludzkość wymyśliła. Dlaczego? Bo jak się elita nie sprawdza, to można ją w sposób pokojowy w drodze wyborów odsunąć. Tylko że to nie działa. I po prostu widzimy, nie działa. Zamiast demokracji, czyli rządów demosu, obojętne, co nazwiemy demosem, czy jak nazwiemy demos, czy to greckie słowo zastąpimy klasą średnią, czy powiemy na nich lud, czy jakkolwiek, zamiast rządów demosu, demokracja to w tej chwili są rządy demokratów. A kto jest demokratami? Ci, którzy rządzą w demokracji. Istota polega na tym, że ci, którzy rządzą od ładnych paru dekad, zdołali ten system pięknie zabetonować. I nawet znaleźli dla tego ideologię, którą jest walka z populizmem.
Żeby rządzić w demokracji, żeby być uznanym za demokratę, nie wystarczy wygrać wybory. Tak było kiedyś, ale teraz nie. Jak ktoś wygra wybory, to jeszcze musi być zaakceptowany. W ogóle, żeby mógł wygrać wybory, żeby mógł wystartować do tych wyborów, musi być zaakceptowany. Czyli współczesna demokracja działa jak mafia. Rozwija się przez kooptację. I to działało do pewnego momentu, dopóki ta elita się nie skompromitowała. Bo okazało się, że nie radzi sobie z kryzysami, nie radzi sobie z wyzwaniami wynikającymi przede wszystkim ze zmiany technologii, z tego zjawiska, o którym powtarzam, bo trzeba o nim pamiętać, że kapitalizm tak zwany doszedł do ściany popytowej. To jest problem. Ludzie są przekarmieni, konsumenci nie mogą więcej konsumować, a interes musi się nie tylko kręcić, ale się musi kręcić coraz szybciej. Bo jak się nie kręci coraz szybciej, to się nie spłaca kredytów bankowych, na których to wszystko jest oparte, a które skądinąd właśnie powodują, że to wszystko musi być coraz droższe, bo musi być we wszystkim odsetki, odsetek, odsetek, odsetek wszystkich kolejnych kredytów, które na to wszystko było. Z tą pułapką sobie kompletnie nie są w stanie demokratyczne elity poradzić, więc nastała chęć, żeby je odpalić w powietrze, ale one zaraz, zaraz. My mamy w ręku media, które nie są już narzędziem masowej komunikacji, tylko masowej perswazji, żeby nie powiedzieć wręcz masowej tresury. My mamy w ręku narzędzia prawne, rządy prawa zamieniły się w rządy prawników. Prawnicy, jak widzimy po orzeczeniach TSUE, czy o tym, co się w Stanach dzieje, prawda, to ściganie Trumpa, prawnicy orzekają nie tyle wedle prawa, co wedle interesów swojej kasty. No i takie no, po prostu klasyczne, no, jak od średniowiecza, czy tam od starożytności. Zakrzepła elita się broni przed odsunięciem od znaczenia. I to wszystko, już zostając na boku, najlepiej jest obserwować na przykładzie polskim, gdzie ta elita została stworzona od ziemi. I pan Michnik był tego świetnym symbolem, także aktywnym uczestnikiem, chociaż nie do końca chyba świadomym tego, co ja. Nie wiem, czy Adam Michnik przeczytał moją książkę Michnikowszczyzna. Państwu ją serdecznie polecam, Michnikowi też ją bardzo serdecznie polecam. To zrozumie, co zrobił i dlaczego mu nie wyszło. Ale jeżeli dzisiaj Gazeta Michnika robi się z siebie idiotów, po prostu robią z siebie idiotów, już nie komentuję sprawy, ale chyba każdy to zobaczył, ten atak na Stanowskiego i kolejne próby, kiedy Stanowski ich wykpił, jak Jasia Kapelę przy aplauzie milionów, to oni brną jeszcze, wystawiają jakieś biedne dziewczątko, które tam głupoty wygaduje, wystawiają innych. Im się nie mieści w głowie, że oni są śmieszni. To jest właśnie ten syndrom. Tak przywykli, ten urwyż, o którym często mówię, urojenie wyższościowe elit, że oni chamstwo będą chłostać, a nie chamstwo ich widłami, prawda? I to najbardziej bolesnymi widłami kpiny i widłami satyry. Oni są przyzwyczajeni, jak oni w 90. latach napisali o kimś, że to jest antysemita, nacjonalista i oszołom, to pół miliona ich czytelników po prostu A teraz? A teraz tych czytelników tam 30 tysięcy plus jakaś bliżej nieustalona liczba ludzi. Oni oczywiście opowiadają, że setki tysięcy, ale absolutnie w to nie wierzę. To tak jak się spojrzy na kręciołki internetowe, nawet skoro wspomniałem Krzysztofie Stanowskiemu, się śmiał z tego sposobu liczenia programów telewizyjnych, ale liczenie zasięgów internetowych też by wskazywało, że w Polsce żyją setki milionów ludzi, bo <laughs> każdy portalik ma miliony, ileś tam milionów tych userów, jak to oni nazywają. Nieważne. Niemniej jak się w te zasięgi spojrzy, no to bez wątpienia jest to już jakaś grupka, sekta, też nawet nie będąca pismem partyjnym PO, tylko frakcyjnym biuletynem jakiejś takiej frakcji najbardziej kopniętych, najbardziej zajadłych, którzy nie rozumieją, że rewolucja się już odbyła, że chamstwo zbuntowane wyszło z zaścianków, że owszem udało się restaurować poprzednią władzę, ale to nie znaczy, że czas wrócił po prostu przed rok 2015 i że można sobie teraz to wszystko poukładać tak, jak było wtedy poukładane, wyrzucić uchwałami z tego, bo większość społeczeństwa będzie za. To jest zresztą dobre cechę, ta większość, że w demokracji, gdzie większość jest fetyszem, zobaczcie Państwo, Donald Tusk, który nie może od lat przebić sufitu tych 30%. 30% tych, którzy się identyfikują z elitą właśnie liberalno-demokratyczną i z tymi jedynymi, co jako jedyni wiedzą, są oświeceni i oni jedyni mają prawo bronić. To jest wciąż mniej niż zagłosowało na PiS. 35 do 30. Gdybyśmy, powtarzam, jak w Turcji zrobili w pewnym momencie próg wyborczy na 15%, <laughs> tak tam było, no to by tylko weszły do parlamentu PiS i PO i PiS by rządził. Tusk nie może tych 30% przebić, rządzi dzięki partii Kinder Niespodzianki, jaką był pan Szymon Hołownia. Prezenter telewizyjny przyszedł, zaczarował młodych ludzi, dał im nadzieję, fałszywo, ale oni jeszcze o tym nie wiedzą, nie mam do nich pretensji też. Ciężko powiedzieć, co było gorsze dla Polski na długą metę, czy przeżyć teraz te fale niszczących, ale w ten sposób, w jakiś sposób oczyszczających rządów Tuska i próbę restauracji Polski jednej gazety i jednej partii, jak to o latach 90. świętej pamięci Maciek Rybicki pisał. Czy trzecia kadencja PiSu, który już gnił, a w tej trzeciej kadencji by zgnił i zgłupiał kompletnie. Czy ja mówiłem, że na tej sesji Warsaw Enterprise Institute i Heritage Foundation, kluczowej, gdzie były bardzo ważne osoby, gdzie były bardzo ważne rzeczy powiedziane i w kuluarach można było sobie wizytówki wymienić i politycy powinni to zrobić, nie było ani jednego pisowca. Byli zaproszeni. Przyszli ludzie z Konfederacji, przyszedł, widziałem jeden z posłów Suwerennej Polski, pisowca ani jednego. Kompletnie. Ich to... No, bo potem by się musieli tłumaczyć komendantowi, a po co tam poszli, a z kim tam rozmawiali, a o czym rozmawiali.
Lepiej się nie wychylać. Trump dojdzie do władzy, przepraszam za złą wymowę. Trump dojdzie do władzy, to tak, z Platformą nie będą gadać, bo wiadomo, już mówiłem. Z PiS-em też nie będą gadać, bo tych pisowców nie znają. Oni w ogóle nigdy nie zadbali, żeby poznać kogokolwiek z kręgu ludzi, którzy są wokół Trumpa. To z kim będą rozmawiać o Polsce? No, nie z Polakami. Z Niemcami będą rozmawiać. Taka jest siła tego. Ale znowu zagoniłem się w pewną dygresję, natomiast chodziło mi o ten mechanizm 30-procentowego, to taka ciekawostka 30-procentowego Tuska, że on jest demokratą. I to jest natchnienie dla demokracji. Tam pani von der Leyen i pan, jak się nazywa, ten Weber, prawda, i tam inni, Jurowa, oni wszyscy zachwycają, z Portugalii płyną, gdzieś z Włoch, tego głosy, że Tusk, natchnienie, wzór cały, jak on tę demokrację odtwarza. No tak, nagrywałem o tym osobny film, że dla nich my jesteśmy poletkiem doświadczalnym, jak utrzymać władzę demokratów wbrew wyrokowi demokratycznemu, jak na przykład Marine Le Pen wygra wybory prezydenckie we Francji. To jak ją wtedy załatwić? No tak jak w Polsce załatwiali, osaczali Kaczyńskiego, prawda, Lecha, czy ten. To jest poligon dla nich, to jest ważne, Tusk jest natchnienie, ale patrzcie, jakie to jest śmieszne. Równie obłudne jak obłuda Hołowni, który się nigdy nie oburzał na chamstwo swoich, a jest śmiertelnie oburzony, prawda, bo jego rodzice nagle im zaleciało brzydkim zapachem spod domu. 30% Tusk, który nie jest w stanie przekroczyć 30%, to jest wielki wódz demokratyczny. Natomiast Orban, który regularnie ma ponad połowę procent w swoim kraju, chyba 70 w ostatnich wyborach dzięki wspólnej liście opozycji, to nie, to jest wróg demokracji. Czyli dokładnie jest tak, jak mówię, demokracja to są rządy demokratów, a demokraci to są ci, którzy rządzą i którzy nie chcą tyłka posunąć i uważają, że to jest naturalny porządek rzeczy. Nie, naturalny porządek rzeczy, wyższość demokracji to polegała na tym, że rzeczywiście jedyny ustrój, w którym Pareto działał i można było elity zmienić, ta wyższość demokracji wymaga, że kto przegrywa wybory, się na to godzi. Mówi tak, przegrałem wybory. Gratuluję zwycięzcy. Wycofuje się, przeważnie w ogóle przywódca, który przegrywa, rezygnuje, partia wybiera nowego, zmienia się, daje nową ofertę. Tak to działa, tak było. Do Stanach Zjednoczonych do czasów, kiedy Trump wygrał, było normalne, że nowy, stary prezydent odchodzący, ten przegrany kandydat podaje rękę temu nowemu, razem się pokazują, przechodzi do opozycji, jest w opozycji lojalny, bo i łączy ich jedna wspólnota. W momencie, kiedy wspólnota jest rozerwana, kiedy podział między demokratami a populistami jest podziałem plemiennym, to ci, co przegrali wybory, robią to, co zrobił Tusk 8 lat temu.
Wycofują się. To jest logika wojny. Wycofujemy się, przegraliśmy bitwę, wycofujemy się do lasu. Odwrót strategiczny. Do samorządów się wycofujemy, do prawniczych enklaw, prawda, bo tam mamy naszych najwierniejszych, którzy nas zawsze przytulą w jakichś swoich justycjach rozmaitych. Wyczekujemy, wycofujemy się, wołamy o zagranicę, o posiłki, czekamy, może się uda wrócić, aż się uda wrócić. I PiS robi teraz też to samo. Nie kłamij, nie oszukujmy się, nie opowiadajmy sobie o demokracji, bo demokracja to była, ale się zmyła, a raczej została zmyta i nie została zmyta przez żadnych populistów, tylko właśnie przez tych, którzy pełne gęby demokracji mają, a którzy demokrację mają godzą tak, ale tylko jak my wygrywamy. Przecież całe chamstwo, cała brutalność, to co teraz sięgnęło dopiero skutkiem również pana Hołowni, strasznie zdziwionego, że to bohaterów też można prądem i że jaśnie pana widłami ktoś może posunąć, to całe chamstwo wylało się w momencie, kiedy elita michnikowska, ta posadzona tu na gołym gruncie, jak w Królestwie Jerozolimskim, nagle straciła to poczucie, że oni zawsze wygrywają. Ja pamiętam tam w latach 90. to oczywiście też ludzi gnoili na różne sposoby kłamliwe, propagandowe, jak potrafili, ale no tak generalnie to pamiętam, że miałem taką prowokację, zrobiłem, że na jakąś tam rocznicę Gazety Wyborczej wlazłem jako osoba towarzysząca i chodziłem ze znaczkiem Gazety Polskiej. Nie, nikt mnie nie zaatakował, to traktowałem to jak takiego świra trochę. I oni tak, jest tam jakaś prawica, ale to wiadomo, że to wymrze jak dinozaury, więc możemy ich tolerować. A się okazało, że nie wiem, żeby wygraliśmy, odsunęliśmy ich od żłobów, to już w tym momencie nie ma, to już jest pan Szczurek, to już jest pan ten Trójząb, jak mu się tam było, to są już inni tacy, prawda, pyskaci z tego, że wszystko na grób nakakać Kaczyńskiemu. Gdzieś to wszystko ciągle w złudzeniu, że przecież ci ludzie się jeszcze obudzą i znowu nas będą popierać. No nie będą popierać. Patrzcie Państwo, takie drobne zdarzenia jak oburzenie Hołowni, takie drobne zdarzenia jak zrobienie idiotów z Gazety Wyborczej przez Krzysztofa Stanowskiego, dziennikarza sportowego, jeśli chodzi o korzenie, a teraz też raczej celebrycko-lifestyle'owego chyba bardziej niż politycznego. Takie drobne zdarzenia, a ile w tych drobnych zdarzeniach można zobaczyć godnej zapisania prawdy. Jak o tym mówił mój ulubieniec, ukochany Joseph Conrad.